Jeżeli boisz się o to, że Twoje zęby po metamorfozie będą wyglądały sztucznie, to właśnie dlatego wykonujemy dla Ciebie projekt zębów i przymierzamy go w jamie ustnej. Ten projekt możemy zmodyfikować. Zmodyfikować pod względem estetycznym, ale oczywiście w taki sposób, żeby nie zaburzało to Twojej funkcji. Na tym etapie możesz prowadzić korekty, jeżeli chodzi o długość zębów, o ich szerokość, o ich ewentualną rotację na boki, po to, żeby wyglądały one jak najbardziej naturalnie. Bardzo ważnym aspektem jest również odpowiedni dobór koloru pracy. Kolor pracy dobieramy indywidualnie do Twojego wieku, do Twojej karnacji, ponieważ również nienaturalnym będzie, jeżeli dobierzemy takiej bardzo ciemnej szatynce z ciemną oprawą oczu bardzo, bardzo jasne zęby. W tym momencie będą wyglądały one nienaturalnie. Myślę, że będzie ta osoba bardzo zauważalna na ulicy. <laughs> Więc jeżeli jesteś jasną blondynką, możemy dobrać Ci bardziej takie zimniejsze i jaśniejsze kolory. W momencie, kiedy mamy ciemniejszą karnację, skupiamy się na kolorach troszeczkę bardziej ciepłych, ale spokojnie, to dalej jest biel. Tutaj chodzi głównie o kwestię kontrastu, bo my stomatolodzy znamy naprawdę wiele odcieni bieli.